Moi roztōmili, posłuchejcie wiersz ô paniczce Zimie. No zima już pomału idzie precz. Już za chwilã bydzie jor. Już mōmy kōniec lutego, ale ôna furt jeszcze je, furt je zima. Tōż posłuchejcie, co ta paniczka Zima zrobiła z tym światym. Wiersz je napisany po naszymu, cieszyńskōm rzeczōm. Zima już w listopadzie do ôkiyn zaglōndała, tōż gaździno w kachloku tym tuplym hajcowała. Na miedze a na zogrōdkã też sie w tyn czas dziwała, dycki rano trowã a kwiotki mrozym sztrajchowała. Jeszcze sie po lesie przed jesiyniōm chowała, wieczōr zimnym luftym do gymby fukała, ledzykany śniegiem w nocy dziedziny posuła, hned z kōminōw dym spolōnego drzewa poczuła. Wiedziała, że to jeszcze ni ma ganc tyn jeji czas, że musi kapkã doczkać, że prziszła zawczas, bo gaździno pucuje w całej chałupie dłażki, rychtuje sie z gazdōm do wielkij zabijaczki. Tōż se czympła pod strōmym, a sie tymu dziwała. Cierpliwie na starucnym pnioku pod lasym siedziała. Kiej pani jesiyń ôstatni listek z dymba strzepała, to już zima na calutkim Bożym świecie krōlowała. Terazy już mrozym wszyndzi po dziedzinie fukała. Myszy a chroboki do chałupy, do ziymi przeganiała. Jak yny rynkã dźwigła, wszyndzi fest śniegiem suła, bioło je już chałupa, chlyw, stodoła, rajczula. Starzik na paniczkã Zimã dycki nadowali, ale śnieg przi chałupie wartko ôdkidowali. Potym jak sie przi kachloku yny kapkã zagrzoli, to mu starka warzōnki do sztamperla pololi. Dziecka zaś majōm uciechã, jak śniegu widziały. Wartko sie ôblykły, hneda pośniodały, z chałupy jak z flinty do pola poleciały, a w biołej pierzince sie całe wykulały. Pod tōm biołōm pierzinkōm ziymeczka se drzymie. Tak se spi a spoczywo już ôd kōńca jesiynie. Zima jōm furt jak dobro cera ôpatruje. Kany je śniega mało, to go hneda dosuje. Siedzōm ludzie po chałupach, a fest przikłodajōm. Ciepły jor a lato furt se spōminajōm. Na paniczkã Zimã ni majōm co nadować, dyć przeca jeszcze kapkã, a bydōm kolyndować.